Witam w prezentacji i montażu czternastego numeru Nissana Skyline G T R sagi Szybcy i Wściekli od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy przedni lewy zacisk hamulcowy jeden i dwa, lewą przednią tarczę hamulcową jeden i dwa i śrubki. W tym numerze otrzymaliśmy i zmontowaliśmy lewą przednią tarczę hamulcową i jej zacisk. Po montażu części z czternastu numerów mamy zmontowane przedni zderzak z grillami, kierunkowskazami, elementem nadmiarowym, maskę, przednią ramę pomocniczą z drążkiem kierowniczym, lewą i prawą częścią zawieszenia z amortyzatorami, prawe przednie koło, jego części, prawą i lewą przednią tarczę hamulcową i ich zaciski, blok silnika i części kierownicy.
Osoby posiadające prenumeratę z czwartą przesyłką zawierającą od dziewiątego do czternastego numeru otrzymały tablicę. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.